Portal. Za horyzontem rzeczywistości. To, co możliwe, jest rzeczą względną. Na audycję zaprasza cech fantastyki SkierCon.
Witamy w kolejnym sierpniowym portalu, tu Aurelion.
I Vinga, hej.
W dzisiejszym portalu będziemy mówić o tym, co tygrysy lubią najbardziej, a dodatkowo będziemy łapać bonusy u pani prezes cechu fantastyki SkierCon. Będziemy mówić bowiem o smokach i smoczych aspektach, ale nie tylko o tym. Smoki pojawiają się w różnych miejscach w popkulturze, w sci-fi i w fantastyce. Obdarzone są oczywiście potężną mocą, potężnymi zdolnościami magicznymi, ale my chcielibyśmy wybrać jeden wątek, który nam najbardziej podchodzi, ze względu na to, że zarówno Vinga, jak i ja bardzo lubimy Warcraft i World of Warcraft i związane z tym różne fajne wydarzenia. A tam smoków jest dużo i dzisiaj chcemy się ze względu na to wszystko skupić na smoczych aspektach, które się tamże pojawiają.
World of Warcraft to jest faktycznie zamiłowanie nas obojga, aczkolwiek moje się już parę lat temu skończyło, natomiast 8 lat intensywnej gry mam na swoim koncie i muszę przyznać, że pod kątem loru jest to gra, która miała na mnie ogromny wpływ. To cudowna po prostu historia, świetnie skonstruowana, a wątek właśnie smoczych aspektów jest jednym z moich ulubionych, więc bardzo się cieszę, że dzisiaj trochę o tym porozmawiamy.
Wątki ze smokami pojawiają się już w tak zwanej vanilla, czyli w pierwszej odsłonie gry, w tej takiej głównej i najoryginalniejszej, i są dużo lepiej, dużo dogłębniej eksploatowane w kolejnych rozwinięciach, w kolejnych rozszerzeniach gry i o tym też będziemy opowiadać troszeczkę.
Tak, przy czym dzisiaj troszeczkę spróbujemy całą historię smoczych aspektów ułożyć chronologicznie, bo w międzyczasie cofamy się w czasie, przenosimy w przestrzeni, skaczemy w ogóle po całym lorze, żeby się zorientować, skąd właściwie te smocze aspekty się wzięły. A stało się to na długo, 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 zanim tak naprawdę pojawiła się fabuła gier i to już nawet Warcrafta 1. Na samym początku po świecie latały w ogóle nie tyle smoki, a drake'i, konkretnie proto-drake'i, czyli takie prasmoki. Jednym z nich był Galakrond. Był bardzo zachłanny, bardzo głodny wiecznie, no i generalnie nie należał do obdarzonych najczystszym i najmilszym serduchem. W związku z tym jadł i jadł i jadł i jak jadł, to robił się coraz większy, więc jak robił się coraz większy, to musiał jeść coraz więcej. I wszyscy znamy takie historie z różnych baśni. W którymś momencie stał się już bardzo duży, w związku z tym normalne pożywienie, normalne ofiary mu nie wystarczały i zaczął zjadać swój własny rodzaj, czyli po prostu inne drake'i. Na dodatek ta cała korupcja, która zawładnęła jego sercem, sprawiła, że te drake'i przeżuwał, przeżuwał Potem zwracał i z nich wstawiały zombie Drake'i.
W lorze World of Warcraft Galakrond jest nazywany ojcem smoków. No i umówmy się, że to jest takie ojcostwo na <laughs> skalę XXI wieku no, nieadekwatne w związku z tym, jak traktował swoje dzieci.
W każdym razie rósł i rósł i coraz więcej tych Drake'ów wypluwał. Co ciekawe, w którymś momencie zaczął pożerać również te zombie Drake'i, które wcześniej wyprodukował. Tam się działy naprawdę straszne rzeczy. W którymś momencie przedstawiciele wszystkich ras protodrake'ów, oznaczonych akurat w lorze WoWach po prostu kolorami. Najpotężniejsze smoki każdego z tych rodów stanęły przeciwko Galakrondowi i tutaj odbyła się tak naprawdę nie jedna potyczka, tylko to było wiele poważnych bitew, w których niestety połączone siły Drake'ów no nie dawały Galakrondowi rady. Na szczęście nie zostały wyniszczone do końca. W każdym razie cała ta wojna z Galakrondem praktycznie wyniszczyła gatunek Drake'ów. I tutaj na scenę wchodzi Tyr.
Tyr był jednym z tytanów. Tytani z kolei byli takimi bytami pośrednimi pomiędzy panteonem bogów i, prawda, smokami, a smoki są nadrzędnymi stworzeniami nad rasą ludzką i ludzkopodobną na Azerocie. I Tyr był właśnie tym bohaterem, tytanem, który zasugerował w którymś momencie w lorze, że to jego działania były powodem, dla którego Galakrond zachowywał się tak, jak się zachowywał. W znaczeniu, że on sugerował Galakrondowi coś innego, a Galakrond coś to zrobił, ale nie wypaliło i potem całą taką lawiną postępowało to wszystko za sobą, także taki ciąg przyczynowo-skutkowy to jest wszystko wina tytanów.
I w którymś momencie Tyr stwierdził, że poprze w takim razie połączone siły kolorowych Drake'ów przeciwko Galakrondowi, stanie z nimi ramię w ramię i będzie walczył z ogromnym smokiem. Wykorzystał do tego specjalny artefakt, który chciał właśnie zastosować przeciwko Galakrondowi. No niestety tutaj historia się obróciła trochę przeciwko niemu, gdyż artefakt razem z ręką Tyra Galakrond po prostu odgryzł i połknął.
To z kolei jest taką fajną ciekawostką i wewnętrznym easter eggiem nawet w lorze WoWa, ponieważ po tym fakcie Tytani zespawali, wytworzyli mu srebrną dłoń, srebrną rękę i Silver Hand jest jedną z ważnych fakcji w całym lorze WoWa.
Tak, tutaj wszystko się ze sobą wiąże i tutaj nie ma żadnych nawiązań, żadnych easter eggów. W ogóle nam się nie kojarzy glizdogon, nie? Dobrze, w każdym razie takich potyczek Drake'ów z Galakrondem było bardzo wiele, no i oczywiście w którymś momencie dobro musiało zwyciężyć, więc Drake'om udało się Galakronda pokonać. Nie bez strat, natomiast na pewno nie było to łatwe. I to jest ten moment, kiedy Tytani stwierdzili, że chyba czas najwyższy Drake'i za to nagrodzić. I za pośrednictwem właśnie Tyra, panteon bogów Tytanów sprawił, że te Drake'i, ci Najsilniejsi przedstawiciele wszystkich ras stali się smoczymi aspektami.
Ten artefakt, o którym wspomniałaś, był takim iskrą Tyra. Właśnie fakt, że te Drake'i były jakby wystawione na działanie tego artefaktu, wspomogło ich we walce z Galakrondem i Tyr również wspomógł ich w tej ostatecznej walce z Galakrondem. I to Tyr był znowu tą osobą, tym tytanem, który zrobił taką ankietę wśród innych tytanów, czy by nie awansować tych protodrake'ów do czegoś więcej, no bo się przydali, prawda, w walce z olbrzymim potworem. I Odyn jako jedyny sprzeciwił się temu wezwaniu. Natomiast, ponieważ to kworum tytanów owszem zagłosowało pozytywnie, przedstawiono taki wniosek Wysokiej Radzie Panteonu, <laughs> która to zaopiniowała też twierdząco. To było z kolei takim jeszcze innym, fajnym, wydaje mi się, nawiązaniem, ponieważ tytani, którzy reprezentują smoki, którzy reprezentują protodrake'i, aplikują do Panteonu Bogów, a potem bogowie przesyłają swoje gifty, przesyłają swoje dary na te poszczególne smoki, ale te dary muszą być też channelowane, kanałowane przez poszczególnych tytanów. Także wydaje mi się, że to jest takie bardzo zbieżne ze sobą.
I tutaj czterech tytanów tak naprawdę podzieliło się trochę swoimi mocami, żeby te Drake'i obdarować. I tak Aman'Thul, czyli najwyższy ojciec Panteonu, podzielił się swoją mocą z brązowym Drake'iem imieniem Nozdormu, który go obdarował mocą kontrolowania czasu. Dzięki temu Nozdormu pierwsze, strzec samego czasu, trochę kontrolować ścieżki losu i tak dalej. Drugą była Eonar, czyli opiekunka wszelkiego życia i to tak naprawdę ona podzieliła troszeczkę swoją moc, obdarzając nią dwie siostry, przedstawicielkę Drake'ów czerwonych i przedstawicielkę zielonych. Alexstrasza została obdarowana, tak naprawdę została przywódczynią wszystkich smoczych aspektów i od tej chwili pilnowała wszystkich żywych stworzeń na Azerocie. Natomiast Ysera, jej młodsza siostra, zielona smoczyca, dostała moc wrażliwości na naturę i między innymi stworzyła coś takiego jak szmaragdowy sen, o którym powiemy za chwilkę troszeczkę więcej. Trzecim był Norgannon, który obdarował swoją mocą niebieskiego protodrake'a, Malegosa. Dzięki temu Malygos uzyskał ogromną wrażliwość na magię i tak naprawdę został jej strażnikiem, strażnikiem wiedzy tajemnej. I czwartym, ostatnim tytanem był Khaz'goroth, który swoją mocą podzielił się z Czarnym Drake'iem, Neltharionem, który dostał władzę nad ziemią i nad głębinami świata.
To, o czym teraz mówimy, wydarzyło się oczywiście eony lat wcześniej, zanim historia i lore WoWa tak naprawdę się zaczął. Tę całą historię poznajemy, przechodząc przez lore, który nam World of Warcraft zapodaje i poznajemy to już to wykonując questy, już to będąc przenoszonymi w czasie, już to, prawda, słysząc historię z innych ust, czytając księgi, które są rozrzucone po Azeroth i takie różne.
De facto w podstawowej wersji gry w Vanilli i w pierwszych dwóch, trzech dodatkach za dużo do czynienia ze smoczymi aspektami nie mamy. Gdzieś tam właśnie są wspomniane, są napisane o nich księgi. De facto za bardzo ich nie spotykamy. Taki na przykład Nozdormu jest w ogóle praktycznie przez cały okres gry ukryty głęboko, siedzi sobie w swoich jaskiniach czasu. Generalnie krążą legendy o tym, że ci, którzy tam wyruszą do jaskiń, rzadko kiedy wrócą niezmienieni, czasami wychodzą tydzień, czasami 100 lat później. Krążą nawet legendy o tym, że niektórzy opuścili jaskinię, zanim do nich weszli. Więc tutaj faktycznie z Nozdormu trochę lepiej nie zadzierać. Nozdormu generalnie jest bardzo ciężki do pokonania, bo po prostu potrafi przewidzieć, co wróg nam zaaplikuje. Troszeczkę kontroluje główną linię czasu i trzyma ją tak, żeby za bardzo nie pozostała niezmieniona. Nie to, że w ogóle nawiązujemy tutaj do Lokiego, prawda? <laughs>
<laughs> W ogóle. Nie, Loki nawiązuje do Nozdormu, wydaje mi się.
Tak, MCU wchodzi w fazę pustynia Tanaris.
<laughs>
Tak naprawdę spotykamy tego smoka dopiero w momencie, kiedy wchodzi do gry dodatek Kataklizm. Z czym on się je, to powiemy za chwileczkę. Ci, którzy nie znają gry, może będą troszeczkę zaskoczeni, taki spoiler, nie? Drugim i najważniejszym smokiem tak naprawdę jest Alexstrasza. Czerwona smoczyca, która dostała w spadku po tytanach moc kontrolowania życia i tak naprawdę stała się główną opiekunką całego świata. Jej też w sumie za często nie spotykamy w lorze gry. Jest przez chwilę na pewno kontrolowana przez wrogie frakcje orcze. I to nawet powoduje, że cały jej klan czerwonych smoków przez chwilę odwraca się przeciwko ludzkości. Natomiast na szczęście wszystko kończy się dobrze, udaje się ją uratować i okazuje się, że jednak z ludźmi, a przynajmniej z niektórymi ich frakcjami idzie się dogadać i nie są tacy najgorsi.
Młodszą siostrą Alexstrazy jest Ysera. I tak jak Vinga powiedziałaś, faktycznie była opiekunką natury i była opiekunką szmaragdowego snu albo Emerald Dream. I tak się stało w lorze, że ten sen zamieni się w którymś momencie koszmar. To było za sprawą podszeptów tak zwanych starych bogów, którzy są rozrzuceni również po całym lorze Warcrafta i World of Warcraft i których spotykamy i pokonujemy w tych największych rajdach, w tych największych wyprawach i w tych największych przygodach. I to są faktycznie takie legendarne pojedynki, wiecie, gdzie krew się leje, całe gildie padają, żeby tylko ubić bossa na koniec. Więc ci bogowie maczają palce grubo w historii Azerothu i ich takim ostatecznym celem jest, żeby życie na Azerocie zamienić w koszmar i żeby je w końcu ukrócić. Więc korumpują życie i korumpują smoki, które są, prawda, takimi stworzeniami niemalże idealnymi i za sprawą ich podszeptów ten szmaragdowy sen Ysery zamienia się w którymś momencie w koszmar.
O-o.
I to jest jeden z efektów ich działania. Więc Ysera za sprawą wielkiej kapłanki Eluny, Tyrandę Whisperwind zasypia w rozszerzeniu Legion, ale jej duch, jej inne wcielenie Odradza się w Ardenwoldzie w obecnym rozszerzeniu, które się nazywa Shadowlands, czyli ponieważ przenosimy się w zaświaty, tam, prawda, inne prawa rządzą zarówno magią, jak i żyjącymi stworzeniami, które mają szczęście albo pecha tam się znaleźć, ale Ysera się odradza. I muszę wam się przyznać, że jak Ysera zasypiała, to był jeden, jedyny raz, kiedy ja się poryczałem, grając w World of Warcraft.
O. <laughs> Czwartym aspektem był Malygos, czyli aspekt tak naprawdę magii, niebieski smok, który władał całą magią, która tak naprawdę istnieje na Azerocie. Był jednym z najpotężniejszych smoków. W ogóle jego łuski podobno mieniły się, przechodziły z niebieskiego w srebrny i z powrotem. Problem polega na tym, że w którymś momencie zaczął się robić mocno pyszny. W końcu jest jednym z najpotężniejszych stworzeń na całym świecie. I w momencie, kiedy rasa ludzka zaczęła również posługiwać się magią, stwierdził, że o kurczę, oni na to nie zasłużyli, nie są warci magii. W związku z tym wypowiedział im wojnę. W momencie, kiedy jedno z najpotężniejszych stworzeń świata wypowiada wojnę miałkim ludziom, no to nie trudno się spodziewać, że ludzie raczej nie mają szans. Tutaj szczęśliwie zainterweniowały pozostałe aspekty i po wielu walkach udało się Malygosa pokonać. Natomiast pozostało miejsce po nim. Nie może być tak, że nie ma aspektu magii, w związku z tym niebieskie smoki ustawiły radę i dokonały wyboru jego następcy. Tam trwały dosyć poważne dyskursy czysto polityczne, ale demokracja wygrała i jego miejsce zajął Kalcegos. Kalcegos się niestety swoim szczęściem i byciem niebieskim aspektem nie mógł nacieszyć zbyt długo, bo na jego drodze stanął piąty aspekt.
Neltharion był smokiem z czarnego Dragonflightu i był obdarzony taką właściwością przez Tytanów, przez Panteon, że był strażnikiem i władał wszystkim, co jest podziemne na Azerocie. Ale w związku z tym, to była też jego domena i tam on spał, tam on rezydował, ale w związku z tym odczuwał też wszystko, co się działo na Azerocie. I na przykład, jak była lawina kamieni, osuwała się gdzieś w górach, no to on to wszystko czuł. Jak jakaś skała pękała, albo jak było trzęsienie ziemi, no to on odczuwał fizyczny ból. Więc przez te wszystkie milenia, które nastąpiły od czasu powołania aspektów do czasu, kiedy ten lore się rozgrywał, on był wystawiony na olbrzymie katusze. Oczywiście starożytni bogowie do takiej osłabionej duszy mieli łatwiejszy dostęp i zaczęli mu różne takie dziwne rzeczy szeptać, aż w końcu Neltharion, teraz już Deathwing, czyli śmiercioskrzydły, zaprzeczył swojemu powołaniu i wyzwolił się z Deepholmu i zaczął zionąć ogniem po całym Azerocie. To zaskutkowało tym, że nastąpiły olbrzymie zmiany na planecie, łącznie z wielkimi przesunięciami kontynentów, łącznie z jakimiś tam olbrzymimi wirami wodnymi, łącznie z pojawieniem się nowych, dużych lokalizacji na lądzie. Więc to wszystko były potężne zmiany. I pozostałe cztery aspekty musiały po pierwsze połączyć się ze sobą, połączyć swoje siły, żeby przeciwstawić się Śmiercioskrzydłemu, ale to nie wystarczyło. Następnie musiały połączyć siły również z bohaterami z Azerothu, z żyjącymi stworzeniami, co było w ogóle nie do pomyślenia, żeby w ten sposób próbować przeciwstawić się temu arcywrogowi. No i dopiero takie połączone siły skutkowały tym, a tam jeszcze po drodze był znowu ten artefakt Tyra, który, prawda, musiał zostać rozłupany, żeby uwolnić drzemiące w nim moce, bo ten artefakt też korumpował i miał cząstki pozostałych aspektów w sobie. I dopiero po rozerwaniu tego artefaktu, które to rozerwanie uderzyło w Śmiercioskrzydłego, on spadł z niebiosów i połączone siły mogły go pokonać. Więc to było takie kulminacyjne wydarzenie całego kataklizmu, który poza tym, umówmy się, był jednym ze słabszych rozszerzeń.
A tu się akurat z tobą nie zgodzę, bo ja uważam Kataklizm za jeden z lepszych dodatków, no ale dobra, jakby nie wchodźmy w szczegóły, bo to bardzo subiektywne opinie. Natomiast faktycznie tutaj walka z Deathwingiem była jedną z najbardziej wstrząsających Azerothem walk ever, zwłaszcza że tutaj, tak jak wspomniałeś, siły nieśmiertelnych aspektów musiały połączyć się z ogromnym wsparciem przede wszystkim potężnego szamana hordy, czyli Thralla, ale także z siłami zwykłych śmiertelnych bohaterów, czyli po prostu nas graczy. I udało się oczywiście w końcu Deathwinga pokonać, natomiast nie obyło się to bezkosztowo, gdyż to jest ten moment, kiedy aspekty po prostu utraciły swoją moc. Ich cel, czyli ochrona świata, został tym samym wypełniony i po prostu moc dana przez Panteon ich opuściła.
Kluczowym, wydaje mi się, elementem, które się pojawiło w kataklizmie i które było powiązane z upadkiem Śmiercioskrzydłego, w znaczeniu upadkiem Nelthariona, a potem powstaniem Śmiercioskrzydłego, było Hour of Twilight. To było wydarzenie, które Aman'Thul przewidział w swoich wizjach jako koniec Azerothu. I połączone siły smoczych aspektów i bohaterów żyjących usiłowały przeciwdziałać właśnie tej Hour of Twilight. I to się udało, ale faktycznie niemałym kosztem. Natomiast tak, zgadzam się z tym, co powiedziałaś, że tym samym smocze aspekty wypełniły swoje powołanie i oddając swoją magię, oddając ten boski element temu, co boskie, pozostały smokami.
Tak, więc aspekty straciły wszystkie swoje moce, co nie znaczy, że w ogóle się rozpierzchły po całym świecie, zniknęły, przestały istnieć i już nigdy w życiu nie będą miały żadnego wpływu na lore Warcrafta, bo przecież absolutnie nie. W którymś momencie smoki spotykają się w swojej wieży i cała czwórka dyskutuje o tym tak naprawdę, co mają zrobić dalej, co mają ze sobą począć. Ostatecznie po burzliwych dyskusjach dochodzą do wniosku, że tak naprawdę każde z nich powinno pójść w swoją stronę i czynić, co uważają za słuszne.
Największym przeciwnikiem tego rozwiązania jest Kalek, czyli niebieski aspekt, który trochę niezadowolony z tego, jak poszła ta rozmowa, idzie do szczątków Galakronda, gdzie znajduje trochę skorumpowany, ale jednak ów artefakt. Dzięki jego mocy przenosi się trochę w przestrzeni, trochę w czasie, staje się cząstką Malygosza, czyli tego pierwszego niebieskiego aspektu i dzięki jego oczom obserwuje całą historię aspektów. Staje się częścią Malygosza z czasów, kiedy ten był jeszcze protodrake'iem, czyli samiusieńki początek naszej dzisiejszej historii. Dzięki temu Kalek obserwuje to, w jaki sposób przebiegała walka z Galakrondem, w jaki sposób aspekty otrzymały od Panteonu swoje moce. Widzi całą historię aspektów. Dzięki pomocy Jainy Proudmoore udaje mu się z trudem, bo z trudem, ale jednak wrócić do czasów teraźniejszych i wraca na spotkanie z pozostałymi smokami, tłumacząc im, że ej, słuchajcie, dobra, nie mamy już mocy aspektów, ale pamiętajcie, że Galakronda pokonaliście wszyscy nie jako aspekty, ale po prostu jako zwykłe drake'i, nawet jeszcze nie smoki. Macie w sobie dużo więcej potęgi niż tylko to, co dali wam tytani. Możecie nadal zdziałać bardzo dużo, pomimo tego, że jesteście z powrotem postaciami śmiertelnymi.
Bardzo mi się podoba to, w jaki sposób rozwinęliśmy tę historię, bo ona zatoczyło koło, czyli powstał taki uroboros, czyli wiesz, wąż czy smok, który zjada własny ogon. To wydaje mi się, że jest kapitalnym momentem, żeby zakończyć dzisiejszą audycję.
Także do usłyszenia i widzimy się za tydzień.
A nasze audycje możecie odsłuchiwać na YouTubie oraz na Spotify'u. Cześć!